Witam bardzo serdecznie w Graniu o punkty. Rozpoczynamy dzisiejszy program. No i zapraszam Was do wspólnej zabawy. Wyświetlamy. Oto dzisiejszy konkurs będzie nieco inny niż zazwyczaj. Tym razem to, co będzie na tablicy. Tego, co będzie. Gdzie tylko wyświetlamy. O, dobrze. A oto dzisiejszy konkurs. Najpierw pytania będą. Dzisiaj w sumie jednego konkursu dzisiaj. I są dwa pytania do tego. Co to jest chrzest i co to jest bierzmowanie? A o podwojonym zadecyduje koło. Dobrze, 10 tysięcy punktów to konkurs. Wpisuję i wyświetlamy. 2 razy 10 tysięcy punktów. O! Będę musiał za chwilę to sprawdzić. No, teraz już jest ok.
Tylko moja kamera mi się nie chce złapać. Poczekajcie. Czekajcie. I teraz proszę o zwiększenie. Nie tak. Powiększymy teraz, uwaga. Tylko na razie Brytanii nie widać. Co to jest chrzest i co to jest bierzmowanie? Co to jest chrzest i co to jest bierzmowanie? Co to jest chrzest i co to jest bierzmowanie? I jeszcze raz zakręcę kołem. Teraz tego koła nie widać. Bonus dodaję od siebie jeszcze 2000 punktów. Czyli razem 2 razy 12 tysięcy. I jackpot 10 tysięcy punktów. I już mam teraz bardzo ważny i to ostateczny komunikat. Koniec programu. Ale to było. I niestety nie może. Wracamy normalnie. I ostatni raz kręcę kołem.
Podwojone punkty. Dobrze, w takim razie. 24 tysiące punktów dwa razy już. Dzisiaj. I jackpot 10 tysięcy punktów. Tego nie było jeszcze na antenie. No i co? Następny program już jutro o 18 na podsumowanie grania o punkty. W takim razie ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy program. Mam nadzieję, że jutro się z wami spotkam na podsumowanie grania o punkty o godzinie 18. Trzymajcie się. I teraz trzymajcie się. I bądźcie zdrowo. To jest najważniejsze, że zdrowo teraz. I jesteście razem z nami. W takim razie trzymajcie się, do zobaczenia.